Cześć górom! Nazywam się Róża, a to moja siostra Przed nami 28 szczytów, 28 pasm górskich.
Ksenia. Ponad 30 tysięcy metrów nad poziomem morza.
Czyli zdobywamy koronę gór Polski.
Górom cześć!
Pewnie wiesz, że Góry Świętokrzyskie to najstarsze góry w Polsce. Mają jakieś pół miliarda lat. Spróbuj to sobie napisać. A tymczasem w drogę. Nasza przygoda zaczyna się w miejscowości Święta Katarzyna. Łysica. Wchodzimy na teren Parku Narodowego, a to znaczy, że musimy kupić bilet wstępu.
Dzisiaj jest 25.
Grzbiet Łysogór objęty jest ochroną ścisłą. Bilet można kupić w budce albo przez internet, jak kto woli.
Stąd na Łysicę mamy tylko 1500 metrów, ale droga jest tak oblodzona, że naprawdę trzeba bardzo uważać.
Kiedyś były to Łysogóry, a od 100 lat używana jest nazwa Góry Świętokrzyskie. Stąpamy po, uwaga, piaskowcach kwarcytowych, a trasa mocno zalesiona, widoki z prawej i z lewej tylko na Puszczę Jodłową. Podobno żyje tu nawet 190 gatunków pająków. No cóż, zimą ja ich nie widziałam. Ale ślisko! Wiosną czy latem z pewnością wędrówka jest miła i spokojna. Zimą, co ja mogę powiedzieć?
Ślisko?
Lodowisko. A jak ma być? Ślisko! Mieliśmy teraz podejście lodem i było strasznie trudno.
Sam śnieg, sam lód. Ja myślałam, że my już jesteśmy na Łysicy. <laughs>
Ale na całej długości trasy są drewniane kładki, poręcze i schody. Da się żyć. Atak szczytowy. Idziemy. Cała naprzód. Na szczycie krzyż. Wokół kamienie, czyli gołoborze. To znaczy rumowisko skalne powstałe w wyniku erozji, zachowujące bezleśny charakter. Tyle teoria. A legenda mówi, że te głazy to pozostałości po baśniowym zamku.
I się udało.
Piecząteczkę mam.
Na szczęście Wiedźmin Geralt nie pomylił Łysicy z Łysą Górą. Wy też nie mylcie, to dwa różne szczyty.
Cześć górom!
Górą cześć! To ja już się pożegnam. Cześć górom! Jak komuś mało rozrywek, w okolicy jest kilka stoków narciarskich. Kto umie śmigać na nartach, ten wie. Kto nie umie, najwyższy czas spróbować. A kto ma ochotę, może posmakować różnych specjałów w towarzystwie wiedźmy, bo Łysogóry słynęły z sabatów, czyli spotkań czarownic. Powodzenia, pa!